Witajcie, mili goście, na moim stryżku. Dzisiaj takie trochę małe tu jest przemeblowanie, bo w dalszym ciągu czekamy na, na panów kominiarzy, więc musi to tak trwać trochę w takim nieporządku. No ale mam nadzieję, że się doczekamy w przyszłym tygodniu i, i wszystko wróci do normy. E, dzisiaj niedziela, taki dzień trochę pochmurny, wilgotny, ale może wybierzemy się później na grzybki <laughs> tutaj z rodzinką, więc może dzięki temu coś tam uzbieramy, a jak nie, to przynajmniej się przejdziemy chociaż po lesie. I z czym, z czym dzisiaj przychodzę do Was? Z taką refleksją na temat tego, co mówi święty Paweł do Tymoteusza dzisiaj. Mówi do niego, że ty od lat niemowlęcych, tak? Od lat bowiem niemowlęcych znasz Pisma Święte, które mogą nauczyć mądrości wiodącej ku zbawieniu przez wiarę w Jezusa Chrystusa. I wiecie, można by się zastanawiać nad tym, czy tu święty Paweł nie przesadził, jak dziecko może znać Pisma od lat niemowlęcych, czy, czy to w ogóle jest możliwe, czy to jest w ogóle wykonalne, żeby dziecko od niemowlaka uczyć Pisma Świętego. I powiem Wam, że, że tak, <laughs> to jest możliwe. Sama tego trochę doświadczyłam, a też widziałam to w innych rodzinach, w, w świadectwach innych osób i myślę, że <clears throat> najważniejsze jest to, żeby samemu znać Pisma. Jeżeli się chce uczyć swoje własne dzieci tych treści Słowa Bożego, to nie wystarczy dziecko posyłać na lekcje religii, ale trzeba samemu najpierw znać Słowo Boże, żeby tym Słowem dzielić się ze swoimi dziećmi, żeby je stopniowo wprowadzać w ten świat biblijny. I kiedyś byliśmy na takich rekolekcjach, to już było wiele, wiele lat temu, gdzie między innymi był taki cykl nauczań na temat tego, jak wychowywać dzieci. I tam było takie bardzo fajne małżeństwo z Warszawy, które mówiło, że przede wszystkim dzieci trzeba przykleić do siebie. Co to znaczy? Bo, bo ludzie tam się skarżyli. Zresztą myślę, że dzisiaj jest podobnie, że po prostu rodzice mają mało czasu, są zapracowani. Kiedy oni mają te, te dzieci uczyć, kiedy mają przekazywać im jakieś swoje życiowe doświadczenie.
I właśnie ci prelegenci mówili, że, że jest prosty sposób na to, że po prostu dzieci trzeba do siebie przykleić, to znaczy chodzić z nimi nie tylko właśnie na jakieś spotkania modlitewne, na mszę świętą, czy nawet na pogrzeby, na śluby, wszędzie gdziekolwiek idziemy, zabierać nawet małe dzieci z sobą, bo one bardzo dużo uczą się obserwując rodziców i nawet mówili, że, <laughs> że warto dzieci nawet zabierać do urzędów, gdy idzie się coś załatwiać w urzędzie. To też zabrać dzieci ze sobą, nawet małe, żeby one obserwowały, jak trzeba się zachowywać, jak rozmawiać z panem urzędnikiem. Nawet trochę tej, tej wiedzy takiej e, prawnej, żeby ciut chociaż zaczerpnęły, żeby to nie była dla nich e, później w wieku dorosłym jakaś kompletnie czarna magia. Nawet opowiadali o czymś takim, że, że jakieś małżeństwo zabrało ze sobą takie, takiego kilkulatka właśnie do urzędu skarbowego i tam składali jakąś deklarację majątkową czy coś takiego, już nawet nie wiem dokładnie, w każdym razie chodziło, to było no, jeszcze chyba za komuny i, i urzędnik skarbowy pytał się tych rodziców tego malucha, czy mają państwo jakiś samochód do, tam, do zadeklarowania, już nie wiem, o co chodziło. I, i ci rodzice mówią, że nie, nie, nie mamy żadnego samochodu, a to dziecko się odezwało tam z dołu, jak to tatuś, a ten trabant? <laughs> A oni mieli trabanta chyba pożyczonego od rodziców i, i tam go używali długo i, i dziecko po prostu w urzędzie skarbowym taką prawdę wypaliło. No ale to, to wiecie, <laughs> pomijając ten, ten incydent, jednak to dziecko, które było zabierane wszędzie z rodzicami, nie, nie zostawiane gdzieś tam z babcią, prawda, ty zostań z babcią, bo ja idę do, gdzieś tam do jakiegoś urzędu, ważne sprawy załatwiać, tylko właśnie zabrać to dziecko ze sobą. I to samo jest ze spotkaniami jakimiś modlitewnymi czy katechezami. Też są takie formacje, gdzie, gdzie rodzice sami się spotykają z innymi małżeństwami. Już nie wiem dokładnie, chyba w tych kręgach kościoła domowego to są oddzielne spotkania dla dorosłych. Z tego, co, co się zdążyłam zorientować kiedyś, może to akurat w tym kręgu jakimś, w, w tych kręgach, w których myśmy czasami byli jako goście, może tak to było, że dzieci były zostawiane tam gdzieś z dziadkami, babciami, ciociami w domu. Uważam, że to chyba nie jest za, zbyt dobre, bo <clears throat> jednak dzieci obserwując, obserwując rodziców, jak oni, jak oni się modlą, jak oni, jaka jest ich wiara, To dzięki temu ci rodzice, te dzieci rosną, wzrastają w wierze. I kiedy byliśmy w pierwszej wspólnocie, gdzie było jeszcze dużo małych dzieci, to myśmy bardzo tak zalecali, zachęcali wszystkich, zresztą wszyscy mieli też takie pragnienie, wszystkie te małżeństwa, żeby te nawet najmniejsze dzieci zabierać ze sobą. I zawsze mieliśmy gdzieś tam w tym pomieszczeniu, w tej sali, gdzie mieliśmy spotkanie modlitewne na przykład, gdzieś tam z tyłu rozkładaliśmy na podłodze koce, czy jakieś stoły rozstawialiśmy i tam pełno było jakichś zabawek, kredek, kartek. Mówiliśmy na to kredkoland, <laughs> że trzeba ten kredkoland urządzić. I słuchajcie, dzieci były naprawdę przeszczęśliwe, między sobą tam się bawiły, jednocześnie uczestniczyły w tym naszym spotkaniu modlitewnym. Czasami tam się odzywały, <laughs> czasami nawet dzieci takie, wiecie, noszone na rękach potrafiły w trakcie modlitewnego spotkania zawołać Amen albo Alleluja i wtedy wszyscy się niesamowicie cieszyliśmy, bo, bo to nam potwierdzało słowa z Pisma Świętego, że nawet usta niemowląt i dzieci oddają Ci chwałę. I wtedy myśmy właśnie też <laughs> jakby to przyklepywali, <laughs> krzycząc Alleluja, chwała Panu. Cieszyliśmy się bardzo, że, że to się tak objawiało. I myślę, że to jest doskonały sposób na to, żeby łapać te chwile, kiedy jesteśmy jeszcze z małymi dziećmi, bo one bardzo szybko dorastają, <laughs> bardzo szybko <laughs> wychodzą z domu, bardzo szybko znikają nam z horyzontu. A jednak te chwile, które, które przeżywają w domu rodzinnym, to są, są takie bezcenne, żeby im przekazywać wiarę. Co tu sobie zapisałam jeszcze? Taki, powiem wam, taki patent, który, który się wytworzył w naszym domu, jeżeli chodzi o Pismo Święte, bo wieczorami ja sobie lubiłam, do tej pory lubię sobie czytać jakiś psalm na dobranoc i, i kiedyś sobie właśnie czytałam psalm i, i przyszedł do mnie młodszy syn, się pyta: mamuś, a co ty tam czytasz? Ja mówię, że psalm, a możesz mi przeczytać głośno? No to dobrze, przeczytałam mu. A on był wtedy jeszcze przedszkolakiem, także sam nie umiał czytać.
Ja, i potem następnego dnia znowu przyszedł do mnie i prosił, żeby mu przeczytać psalm. I tak w końcu ja, ponieważ te psalmy czytałam tak losowo, wybierałam sobie jakiś losowy psalm na dany dzień i zrobiłam coś takiego, że prosiłam go, żeby mi podał liczbę od jeden do stu pięćdziesięciu, żeby po prostu on sam wylosował ten psalm. Niejako wylosował. On mi podawał właśnie tą cyfrę. No i wtedy czytałam mu ten psalm, czytałam jemu i sobie. Starszy syn też, też w tym uczestniczył często, ale ten młodszy był bardzo tak <laughs> zapalony do tego. I nawet jak czasami byłam zmęczona, już po prostu chciałam iść spać, to on pilnował, ale mamuś, jeszcze psalm musimy <laughs> przeczytać. I przychodził i, i no, musiał wylosować jakiś i, i czytałam mu. Czasami się pytał, co to znaczy, a czemu tak, a czemu, czemu to tak jest tutaj napisane, więc y, przy okazji mu też wyjaśniałam. I powiem wam, że te losowane psalmy, to pamiętam do dzisiaj, że one były bardzo pasowały idealnie do sytuacji w danym dniu czy w danym okresie. To było coś takiego naprawdę namaszczonego przez Boga, tak to odbierałam. Także sprzedaję wam taki patent <laughs> na modlitwę z psalmami z dziećmi. Co tu jeszcze chciałam powiedzieć? Też ten, ten, ten nasz młodszy syn bardzo chciał z nami uczestniczyć, na przykład, znaczy chciał, no my po prostu nie mieliśmy go z kim zostawić. Starszy syn już wtedy uczył się w Trójmieście i mieszkał w tygodniu z dziadkiem, a myśmy, pamiętam, organizowaliśmy nasz jeden z pierwszych kursów Filipa z naszą wspólnotą i to trwa cały weekend. I on koniecznie przeszedł przez ten cały kurs, będąc z nami. Tam zabraliśmy mu jakieś zabawki, ale on słuchał, on patrzył, co tam się dzieje, słuchał, wszystko mu się strasznie podobało, bo to było połączone, nie wiem, czy wiecie, jak wygląda kurs Filipa, tam są takie różne scenki odgrywane, różne skecze. Jest naprawdę bardzo ciekawy i tak widziałam, że niesamowicie na, na wyobraźnię tego, tego przedszkolaka niesamowicie to działało. On tam sobie nawet, ponieważ widział, że wszyscy coś tam sobie notują, więc on też miał swój zeszycik.
I chociaż nie umiał jeszcze pisać, to coś tam sobie <laughs> kreślił w tym zeszyciku, rysunki jakieś robił. A rysunki akurat były adekwatne, bo, bo czasami właśnie też coś rysowaliśmy na tablicy, czasami właśnie były gdzieś te scenki, to on sobie te scenki rysował, miał takie zdolności. I później, kiedy, kiedy na koniec była modlitwa wstawiennicza i wszyscy klękali do modlitwy wstawienniczej, to on też bardzo chciał. I mówiliśmy mu z mężem, że nie, ty jesteś za mały, gdzie do <laughs> modlitwy wstawienniczej, taki przedszkolak. Ale ja chcę, ja chcę, ja bardzo chcę. No i stwierdziliśmy z księdzem, że no dobrze, jak tak bardzo chce, to, to też, to też się pomodlimy nad nim. No i słuchajcie, bardzo to przeżył. Wręcz potem, jak wróciliśmy do domu, to, to wziął ten, te swoje notatki <laughs> pod pachę i poszedł na podwórko. Mówi, że on będzie opowiadał kolegom, co się tam działo. Ja mówię, no dobrze, no poszedł, spotkał tam jakiegoś kolegę, tam mu coś mówił <laughs> i wrócił do domu taki trochę zniesmaczony i ja się pytam, no i co, co tam kolega powiedział na to? On mówi, śmiał się ze mnie. <laughs> Także taki był początek. Ale potem, słuchajcie, po latach tak e, <laughs> śmieszna sytuacja, bo ten kolega faktycznie poszedł, e, no po, po wielu, wielu latach oczywiście, ale trafił do seminarium na jakiś czas. Jakiś czas był w seminarium, później rozeznał inaczej swoją drogę. No, ale taki, taka historia z taką, z taką ciekawą puentą. I co tu jeszcze chciałam powiedzieć? Także, że patrząc na to na przestrzeni lat, też na to moje doświadczenie we wspólnotach różnych, to widzę, że Pan Bóg faktycznie potrafi takim dzieciom, niemowlakom przekazywać już tą mądrość z Pisma Świętego. Jeżeli tylko my choć trochę się zaangażujemy, choć trochę będziemy chcieli przekazywać tą naszą wiarę, ale oczywiście sami najpierw musimy mieć co dać, bo z pustego to, to i Salomon nie naleje. Także jeżeli, uważam, że jeżeli zadbamy o naszą znajomość Pisma Świętego i będziemy chcieli dzieciom to przekazać, ale w taki sposób właśnie organiczny, nie tutaj siadaj i teraz będę ci <laughs> robić wykład, tylko po prostu chodź, biorę cię z sobą gdzieś tam na spotkanie modlitewne, prawda, albo mm, oglądamy wspólnie film. Właśnie ten nasz młodszy film, uwie- <laughs> młodszy syn uwielbiał e, Zeffirellego, mm, ten film e, Jezus z Nazaretu.
Taki kilkugodzinny, mieliśmy go wtedy na taśmach V H S bodajże. I on ten film potrafił oglądać w kółko, w kółko, w kółko tą taśmę wkładał i, i od nowa oglądał. Zafascynowany tą historią, tym, tym co się tam działo. Także tak, co jeszcze? A, widziałam kiedyś w internecie, teraz mi gdzieś zniknęła ta seria, ale kiedyś oglądaliśmy tutaj w domu takiego chłopczyka, który był od małego uczony przez tatę <clears throat> fragmentów z Pisma Świętego na pamięć, ale dosłownie taki od takiego malutkiego, który ledwo mówił, już go tata uczył. I, i wyobraźcie sobie, on potrafił no, całe długie fragmenty z Pisma Świętego recytować, najpierw sepleniąc jako taki maluch, potem już wyraźnie mówił. Naprawdę coś pięknego. Wyobrażam sobie te jego połączenia w mózgu stworzone ze Słowa Bożego, prawda? Coś niesamowitego. Zupełnie jakby chyba inne płaty w mózgu mu się wytworzyły. No, także jest to możliwe. Jest możliwe, żeby dzieciom, niemowlakom od, od już właśnie od czasów, od tych niemowlę, w tym już niemowlęcym okresie, żeby przekazywać Słowo Boże. No oczywiście, ponieważ nie mieliśmy wyjścia, więc, więc tego naszego malucha żeśmy po prostu brali ze sobą wszędzie, gdziekolwiek się udaliśmy. I myślę, że, że, że to jest dobra metoda na, na takie przyklejenie dzieci do siebie, gdziekolwiek się idzie, cokolwiek się robi, żeby one w tym naprawdę w sumie krótkim okresie dzieciństwa, kiedy są z nami, żeby im jak najwięcej tego, tej Bożej mądrości przekazać, nauczyć dzieci Słowa Bożego, <laughs> tej mądrości. No, także tyle, kochani, moi mili. E, proszę o modlitwę, żeby ci kominiarze w końcu <laughs> przyszli, bo nie mogę odblokować mojej pracowni tutaj. E, wszystko mam tu poprzesuwane. Także chyba tyle. E, no, miłej niedzieli jeszcze. Pozdrawiam Was serdecznie. Z Bogiem.